Kurde! Ja miałem zrobić odcinek z hordy! Ja pierdykam. No, siemandero mordeczki, moje kochane, z tej strony Borsuk, a to jest kolejny odcinek z Seven Days to Die. Seria, słuchajcie, w oczekiwaniu na Alpha dwadzieścia dwa. Jesteśmy na Alpha dwadzieścia jeden jeszcze, wiadomo. E, tutaj przygotowałem sobie trochę więcej strzał, także mamy w sumie tutaj dziewięćdziesiąt trzy plus sto pięćdziesiąt. Mamy trochę y, amunicji do strzelby, więc zrobiłem sobie strzelbę rurową. Mamy jeszcze tutaj plus trzysta, plus jeszcze to do pistoletu. Fajnie by było, jakbyśmy gdzieś znaleźli taki pistolet, wiecie, ten automatyczny, czy tam półautomatyczny. E, I mamy dziesięć mołotowów i jedną rurobombę. Więc wydaje mi się, że jakoś tam jesteśmy w stanie przeżyć tą hordę. Idziemy w tej chwili, słuchajcie, budować e, potencjalną hordową bazę, tylko najpierw musimy wyczyścić teren. No i tak. Teoretycznie to byśmy mogli tą hordę nawet tutaj przeprowadzić w tym budynku, tylko że ten budynek to jest już troszkę cięższy do y, ogarnięcia. E, więc, y, no więc tak. E, idziemy, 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 czekamy, słuchajcie, już na dzwonek dnia. Dawaj, czwarta. Patrz, jak kura zapierdziela. Dam radę tą kurę jeszcze urzeźbić? <laughs> Dobra, jeszcze kurę żeśmy urzeźbili, słuchajcie, no bo wiadomo, trzeba, trzeba, trzeba. Yy, tak, mamy też zadanie, w razie czego, jak będzie możliwość, to sobie takie zadanie jeszcze przeprowadzimy. Musimy uważać, ponieważ jeszcze nie było, słuchajcie, hordy piesków i no, wiem po prostu, jak to tutaj wszystko jest yy, ogarnięte w tej grze, że może się zdarzyć, że po prostu ta horda piesków nas zastanie, co nie? Yy, no ale okej. Więc teraz tak, idziemy, słuchajcie, sobie tutaj. Wydaje mi się, że to będzie dobre, nie jestem pewien, ale jak im damy dróżkę, żeby do nas szły, to powinno być ok. No bo co my mamy tutaj jeszcze? Tu jest co? Samochodowy. To jest samochodowy. Z częściami jakimiś takimi. No wydaje mi się, że to powinno być ok, nie? I tą dróżkę teoretycznie to można byłoby sobie, o, stąd tutaj zrobić. Tu mamy luźno i ona sobie, ta dróżka idzie, nie? Tylko tu trzeba na spokojnie wziąć i te wszystkie zombie e, sprawdzić. No tu jest mocno wszystko. Po ramkach.
Okej, to już widzę, że tu nie chcemy, bo tu jest dach zrobiony, który się po prostu rozwala. Więc ten temat odpada, bo ja nie chcę spaść z dachu. E, dobra, przepatrzmy ewentualnie gdzie jeszcze. No tu my jesteśmy, tu jest camping gear. Nie chcę budować od zera. Tu z kolei będzie dużo zombie w środku. Bowling, kurczę, bizarre. Kurde, no. Nie przemyślałem tego. Tu jest jakiś wyższy budynek. Co to jest za budynek? Wiecie co? Tu jest ten pub. Ja nie wiem, czy to nie będzie dobre. Z tego, co ja pamiętam, to ten pub jest dosyć mocny. Tu jest jeszcze Pop and Pill Clinic. Ale tu teoretycznie jakby zrobić... Z czego to zrobione? No jest niby mocne. Tylko czekaj, młotek, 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 myły otek do gwoździ, a, a szlak. Ehm, dobra, e, inaczej. Wejdźmy najpierw tutaj, już nie marnujmy czasu.
Tu będzie dobrze. Tylko żeby tu nie spaść i tu trzeba dół czyścić. Czyli stąd byśmy zrobili potencjalną ścieżkę. Dobra, idziemy do bazy na moment zrobić młotek, bo wszystko zrobiłem oprócz niego, oprócz tego młotka. Yy, tu sobie zaznaczmy, że to jest to miejsce, gdzie my mamy hordę dzisiaj. Więc ja sobie tutaj zaznaczę... Poczekaj. To ci ja mogę zrobić sobie blok prawa do ziemi. Wytwórz, coś robi z kamienia, okej. Um, mm, gdzie chwilę. Jak zwykle jestem mało przygotowany. Dobra, zrób mi ten blok. Fajno. Co nie? To tu już mamy zrobione, to będziemy wiedzieli, tak? Że tu jest baza hordowa.
I kochani, dzida szybko do bazy zrobić młotek, znaczy po części, żeby zrobić młotek. I ja już się chyba zapakuję tak, jakbyśmy mieli na hordę iść. W razie W, co nie? Bo nie wiem, jak nam długo się zejdzie. Nie, nie oczekuję, że to będzie bardzo długo, ponieważ jak będę miał młotek i powinno być w miarę okej, ale no wiadomo, nie? Lepiej być, chuchać na zimne tutaj, więc tak zrobimy. Hmm. Poczekaj, gdzie jest ta chwila? Czekaj, gdzie to kurde? Dobra, jest. <laughs> Zawsze mi się myli. Zawsze mi się delikatnie myli. Um, pa, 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 pam. Dobra, cyk, cyk, cyk i cyk. A, pff. Młotek, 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 myły otek. Do gwoździ, śledź, śledź, śledź to śledziu. Um, e, skóra, fura i komura. E, ile ja mam? O kurde, brakuje nam żelaza. Odpal kuźnię, szybko. Połowę wstawiaj. E, kutę, kutę. Um, no dobra. Wytwórz mi takie jedno. Dobra, fajno. I teraz tak, młotek do gwoździ. E, rób mi, człowieku, przepisy, taśma razy dwa. Wystarczy. Tak jak już byśmy mieli, słuchajcie, iść na hordę, nie? Jedzenie mamy, picie mamy, gdzie wszystko mamy chyba, nie? Gdzie ten młotek mi się zrobił? Gdzie mam ten młotek? Ej. Chwila. A, nie zrobiłem go jeszcze. Młotek do gwoździ. Skórę, żem odłożył. Dobra, wytwórz.
Jest okej. Wracamy, bo tam trzeba będzie troszeczkę przygotować to wszystko. Um, I myślę, że jakoś sobie powinniśmy dać radę na tej pierwszej hordzie. No, byłoby głupio, jakbyśmy sobie nie dali, w sensie, że jakby, wiecie, jakby nas dojechali na pierwszej hordzie, że było aż tak, wiecie, hardkorowo, nie? No to aż bym w to nie uwierzył. To byłoby naprawdę dziwne, nie? Um, to byłoby naprawdę dziwne. Także wydaje mi się, że powinno być ok. Um, i, i, i tak. Dobra, już, już jesteśmy, zapalił się dzień siódmy. Będzie się działo. Kolejna kura, nie mam czasu na ciebie, kura. Wybacz. To jest wszystko po to, żeby się borsuk rozpraszał. My teoretycznie powinniśmy tych zombie tutaj z lokacji jeszcze pozbyć się, wiecie. No ale dobra. Przede wszystkim to, co na pewno musimy zrobić, ok, to musimy rozpieprzyć, musimy rozpieprzyć tutaj to. To jest na dwieście, dwieście, dwieście pięćdziesiąt procent, nie? To musimy rozdupcyć tu. Żeby nie dać im możliwości wejścia, nie? Teraz tak, gdzie ja zacząłem kuć? Ja myślę, że tu nie jeszcze. No tak jakoś stąd bym zrobił. No i czeka na skucie, bo musimy to skuć, bo ja nie wiem na jakiej zasadzie, na jaki, jaki duży jest ten blok. Czy to jest... Auć. To jest całościowy? Chyba tak. Nie wiem, czy przypadkiem nie wbiję sobie punktu, nie wiem, czy mam punkt jakiś. Mam dwa. E, w, w parkura, wiecie? Poczekaj. Bo możemy w tym momencie zdziebko lepiej skakać, wiecie? Chyba na dwa bloki będziemy mogli skakać, co mi troszkę polepszy sytuację, na przykład z uciekaniem przed zombiakami. Um, resztę na razie trzymamy punktów. Zobaczymy, ile na hordzie zbierzemy, ale to już oczywiście nie w tym odcinku, tylko będzie kolejny odcinek hordowy, nie? Tak mi się wydaje, że tak zrobimy. Nie wiem, kurde, czy jest to sens kuć, nie? Ile mi to kucie zajmie, ty? No ale to będzie musiało być w miarę równe, bo inaczej to nie pójdzie.
Ocie panie. Ocie panie. No ale to trzeba zrobić, widzicie? Kurde, to kucie zajmie chwilę. Dobra, kochani, słuchajcie, ja się nie wyrabiam. Horda się w tej chwili już zaczęła, a ja... Jest szansa, że przeżyjemy, ale jest szansa, że nie. Okej? Musimy się ich pozbyć jak najszybciej, wiecie? Jest podłączenie, że one mogą tutaj do nas wchodzić, więc... Żeby tylko nie było ptaków, bo nie mam... Nawalają. Nie udało się dokończyć bazy, ale słuchajcie, może jakoś będziemy żyć. Zobaczmy, czy jesteśmy w stanie to ogarnąć. Jeżeli nie będzie ptaków, przeżyjemy. Jeżeli będą ptaki, może być problem. My musimy zachęcić, żeby one weszły do góry. Jeszcze mam jeden plan, co możemy zrobić i możemy im, kochani moi drodzy, zrzucić balast, bo przecież mamy piękny balast. Będą się nam pięknie paliły zombie.
Nie jest tak źle. Całe szczęście, że mamy ten korytarzyk zrobiony. Nie przypuszczałem, że jeden korytarz wystarczy. E, mogłem nie tracić tak dużo, wiecie, materiałów. Ale widzę, że sobie radzimy. Też pytanie, kiedy się horda skończy, nie? Jak jesteśmy w stanie, w stanie, ile zombie musimy rozwalić, żeby ta horda była zakończona. Tak, to jest właśnie to, że ja sobie zrobiłem sześćdziesiąt cztery zombie, tak, że już widzę, że te hordy będą srogie, słuchajcie, w kolejnych odcinkach, jak tam się troszeczkę punktami podreperujemy. Ja sobie w międzyczasie jeszcze wrzuciłem w, w sztygara, wiecie, trochę punktów. Um, bo miałem możliwość taką, wydać te punkty, więc wrzuciłem w sztygara, żeby było łatwiej. No, widzę, że nie jest najgorzej, nie? Jesteśmy w stanie okiełznać towarzystwo. Tylko teraz nie wiem, czy oni... Oni się wdupcyli do, do środka, wiecie? Bo oni się nie poblokowali w środku. Coś tam rozwalają. Kurde, teraz się głodny chłopie robisz. Dobra, weź zjedz, napij się. Zombie barbecue. No punkty jakoś wlatują, ale wiecie, o co chodzi, nie? No nie jest najgorzej, ja się naprawdę strasznie bałem. Ja się strasznie bałem, słuchajcie, o tą hordę, że my nie damy rady. A to byłoby głupie, gdybym nie dał rady pierwszej hordy. No ale widzę, że metodą chaotyczną wręcz jakoś doszliśmy do tego, że można to zrobić. Ehm... Dobra. Chyba jeszcze jeden został.
Okej. Kochani, oficjalnie horda jest zakończona. Kurde! Ja miałem zrobić odcinek z hordy. I ja pierdykam. Ale ej, słuchajcie, szczerze, daliśmy radę w jednym odcinku, więc w ogóle teraz się w ogóle wykumałem. Mówię, ja pierdziu, co ja robię? A ja już godzinę nagrywam, więcej niż no godzinę, no tutaj ja sobie pauzowałem i tak dalej, i tak dalej, nie? Ale jeszcze pewnie Kamil tutaj poucina, więc pewnie z trzydzieści minut się zrobi tego odcinka, albo i mniej. Nie wiem, bo tam było dużo budowania. Eee, no, wiecie co, zejdę sobie na dół, dlatego że potrzebujemy materiały, nie? Potrzebuję moje strzały z powrotem, szkoda mi ich. To mogą być zombie z lokacji. E, dobra, fajno. No to po schodkach. No patrz, kurde. Dobra, ja tu do rana sobie siedzę, słuchajcie. E, jedyne co mogę zrobić to, o, dostałem na przykład y, lepszy nożyk kostny, więc w tym momencie możemy go sobie... E, poczekaj, tego zezłomuj. Tego napraw. I to sobie przełożyć tutaj. Nie żeby jakoś mi to specjalnie robiło, ale wiecie, zawsze jakby level trzy to level trzy. Także tak, słuchajcie, kurczę, no udało się. Rano, że tak powiem, będę chciał pojechać szybko po ten zrzut i myślę, że w kolejnych odcinkach już będziemy się szykować do tego, żeby po prostu robić przeprowadzkę i zacząć się gdzieś gnieździć tam, gdzie jest Trader Hugh. Być może po prostu sobie nawet odkryjemy drugą część miasta, gdzie już wiemy, że tam jest Jenny, bo już wam to mówiłem wcześniej, więc może tam się zabudujemy, zobaczymy. Jakiś domek zrobimy sobie, tak, i jakąś taką bazę właśnie tego typu, tego typu na hordę, gdzie po prostu zombie będą sobie wbiegały i tak dalej, i tak dalej. Może nawet bazę z jakiejś lokacji, żeby nie marnować nie wiadomo ile materiałów. Teoretycznie można byłoby tak zrobić. Albo po prostu postawimy klocka <laughs> od zera, jak to się mówi. Ale to trzeba będzie zobaczyć w kolejnych odcinkach. Nie wiem, jak to pójdzie. Na pewno tutaj te kraty nie będą w tej oryginalnej bazie, tylko będzie większa przestrzeń tutaj troszeczkę musiała być, żeby skoczki nie doskakiwały, a tu będzie mm, Ten blok, przez który pluwociny tak łatwo nie przechodzą tych policjantów, bo pewnie już może być, że na drugiej hordzie będziemy mieli policjantów, nie zdziwiłbym się. No, zwłaszcza, że mamy bardzo wysoki poziom gry ustawiony. Dobrze, kochani, dzięki wobec tego za sprawdzenie tego jakże chaotycznego odcinka, ale udało się i w miarę, w miarę tutaj jakoś żeśmy przeżyli. Także dzięki wielkie i do następnego. Yo!